Witam widzowie, a my robimy sobie pauzę na kawkę. Jesteśmy w ogóle w takim punkcie bio, gdzie tu można zjeść śniadanie, wypić pyszną kawę. Kawka tu kosztuje, tą, którą my wzięliśmy, kosztuje yy, dwa dziewięćdziesiąt, ale są różne, najróżniejsze. Schmeckt kafe? No, także zwiedziliśmy muzeum, zwiedziliśmy Hanower i jesteśmy w Hanowerze. I wam trochę pokażę. My jesteśmy w okolicach dworca, bo no, do naszego auta dojeżdżamy na, do dworca, ale z dworca do takiego punktu, gdzie, słuchajcie, e, rzeczywiście, no, kannst du bringen, gdzie e, parking rzeczywiście kosztuje dwa euro, tam chyba dwa trzydzieści.
Willst du das Wasser mit Zitrone?
Na cały dzień parking na cały dzień kosztuje dwa trzydzieści. Także słuchajcie, zobaczcie, ile tutaj jest aut. Auto na auto. Tutaj gdziekolwiek znaleźć miejsce, to raz, że jest ogromny problem, a dwa razy, że to kosztuje drogo pewnie. Nie wiem, ile kosztuje. Sobie potem zobaczę, ale tak myślę, że trzy euro za godzinę to tu kosztuje, jak nie więcej. A co robi Volker? Volker przynosi nam wodę. Wodę jeszcze do popicia. Także my pijemy teraz kawkę. Piękna pogoda. Zobaczcie, tam słoneczko jest. Także dzisiaj jest jedenasty, jedenasty e, październik już. Więc no, pogodę mamy idealną. Pozdrawiam.